Siema misiaczki, witam was dzisiaj serdecznie u mnie na kanale i dzisiaj witam was w takim luźnym filmie, na którym tak, po pierwsze przetestujemy sobie drogeryjny podkład, jeszcze nie wiem który, ale zaraz jakiś wybiorę. Najpierw jednak pielęgnacja, zjemy śniadanko, zrobimy szybki makijaż, zaznaczam słowo szybki, ponieważ ja jak zwykle jestem już hmm, troszkę w plecy z czasem, ale to też u mnie żadna nowość, więc można rzec norma. Ogólnie strasznie mi się cera pogorszyła, co właśnie możecie tutaj zobaczyć na zbliżeniu. I trzeba będzie reagować i działać, ale, ale to później, nie dzisiaj, bo dzisiaj jedziemy do Devon. Jadę do Devon, jest to miasto na Cornwalli, podobno piękne, zabiorę was ze sobą, zobaczymy, co mi się uda nagrać. A dlaczego tam jadę? Jadę tam, ponieważ moja koleżanka się przeprowadza, więc bierzemy busa, no i ją zawieziemy i później my tego busa odbierzemy. Także, no i oddamy później tutaj, więc no, tak w skrócie tak to wygląda. Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać i że będzie to ciekawe. Ja jestem bardziej ciekawa tego, że, no wiecie, ja to jestem w ogóle ja. Ja tak właśnie chcę się dobrze wyglądać i co ja robię? To jest podkładu. Brawo, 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 brawo. To tylko ja tak potrafię. No ale zobaczymy. Weźmiemy sobie jakiś drogeryjny podkład, ponieważ mam ich tutaj sporo. I, i co? I zobaczymy, jak sobie poradzi. Magda jest w ogóle teraz spoko, bo nie trzeba mieć masek, więc ma ten podkład troszkę ułatwione, że tak powiem, zadanie, no bo jednak, wiecie, maska zawsze coś tam ścierała, dlatego na wyjścia gdzieś, gdzie wiedziałam, że będę potrzebować maski, na, na stacji czy gdziekolwiek, to po prostu używałam zawsze Double Weara. Bądź też mieszałam go z czymś innym, żeby te, żeby jednak trzymał, no nie? Wiecie, jak jest. Ale, że wymyśliłam sobie właśnie, że już nie ma, więc możemy testować drogeryjne, biorąc pod uwagę, że mam ich tutaj całkiem, całkiem sporo. A jak widzieliście z bliska, moja skóra nie wygląda, szczególnie tu, najlepiej, dlatego że no dlatego, że tak wyszło. No cóż, cóż wam mogę powiedzieć, ja nałożę zaraz, jak serum i wszystko mi się wchłonie, nałożę zanim krem, to nałożę właśnie maść z antybiotykiem. No i mam nadzieję, że coś pomoże, więc nakładam maść, jem śniadanko i wracam do Was, jak już się będziemy malować, jak wybiorę podkład. Mam ich sporo. Także wybór będzie ciężki, a później pojedziemy, zobaczymy, co się uda nagrać. Mam nadzieję, że coś fajnego, jakieś przebitki, żebyście mogli też zobaczyć, jak tu jest ładnie. Dlatego mówię, jak tu jest ładnie, bo ogólnie jest już wiosna u nas. Na W jednym z ostatnich filmików wam pokazałam właśnie drogę moją na solarium. Widzieliście już, jak pięknie krokusy i wszystko rośnie, także mam nadzieję, tam jest zawsze trochę cieplej, że tam już będzie więcej tej zieleni, więcej właśnie tego wszystkiego i będzie to jeszcze lepiej widoczne. To jest takie moje nadzieja <clears throat> na usta, ponieważ mam ostatnio bardzo wysuszone i wiem, że to jest wina powietrza i tego, że mam wilgoć znowu w mieszkaniu i nie wiem, ja już po prostu umieram. Nie dość, że mam głos straszny, to jeszcze właśnie problemy skórne i ach, nie lubię tak. Nakładam sobie pomadkę najpierw, taką czystą wazelinkę z mielem pszczelim. Ona dość fajnie nawilża, ale ja mam tendencję do zjadania z ust. I to bardzo szybko niestety. Ona to jeszcze maskę z Revolution, żeby jeszcze dodatkowo nawilżyć, Jezus, mówiłam. To jest właśnie wszystko w wilgoć, ten sezon grzewczy mnie wykończył tutaj. Nie tylko finansowo, bo żeby utrzymać jakkolwiek w tym domu fajnie, w sensie przepływ powietrza i tak dalej, to miałam okno otwarte i piec mocno nastawiony. A że wszystko poszło do góry, to rachunki za prąd, za gaz też, no i niestety. A pomimo to grzybek i tak się pojawił, i tak się pleśń pojawiła i no niestety ja jest jako alergik, nie dość, że głos i tak dalej, oczy łzawią i tak dalej, to jeszcze właśnie problemy skórne i to nie tylko na twarzy, a i na ciele, więc wiem, że to nie jest żaden błąd pielęgnacyjny i nic tak dalej, więc no niestety trzeba działać, także idziemy się malować. Znaczy śniadanko, kawka, makijaż. Po śniadanku wróciłam, ale jako że jest godzina ósma pięć, ja o ósmej trzydzieści muszę wyjść. To znaczy przyjadą po mnie, bo tak to pewnie już opóźnienia. No ale z racji tego zrobię sobie swój standardowy makijaż. Troszkę go ulepszymy, a te z podkładów przełożymy, bo, bo to nie ma sensu. Szczególnie, że będzie tam ocean, morze i chciałabym sobie zrobić jakieś fajne zdjęcie może, więc oczywiście jak czas pozwoli, także teraz szybko się maluję i po makijażu do Was wracam.
Jak widzicie, najpierw zrobiłam konturowanie na mokro razem z korektorem. I to wygląda warstwa. No i teraz dopiero nakładam podkład. Robię sobie mieszankę z tych trzech, czyli P S, czyli Primark, Primark i Dior. Hmm, nie ma tak łączyć Diora z Primarkiem, ale czasami można. Czepiemy, mieszamy, nakładamy. I tak, kochani, prezentuje się skończony makijaż. I to nie jest tak, że mam idealną nagle cerę, bo nie mam jak z bliska zobaczycie. Ale wygląda już lepiej, także jedziemy, bo już nie mam czasu, ja jeszcze muszę włosy ułożyć, także zaraz wam pokażę efekt końcowy i jak wyglądam dzisiaj. I tak, kochani, jak widzieliście, ym, wyglądam jak wyglądam. No, moje włosy naprawdę były w lepszym stanie, wiatr. Ale mam czapkę w razie czego, gdy bardzo, bardzo wiało, ale ja nienawidzę czapek. Mam okulary, a to znaczy tylko jedno, że zostałam wrobiona w prowadzenie, no ale trudno, dam radę. Także ruszamy, jedziemy. Może jakieś przebiteczki z drogi wam nagram, ale wcześniej oczywiście trzeba na tego wana wszystko zapakować, także hmm, będzie zabawa. Czy ruszymy i wejdziemy o wanie i w ogóle, to tip, jaki ja stosuję na to, żeby zawsze pięknie pachnieć i zawsze mieć przy sobie swoje ulubione perfumy. Nawet wtedy, gdy mam przy sobie mega małą torebkę, w której i tak mam wszystko, to mam duże perfumy i mam miniaturki. I na drogę do torebki wrzucam sobie właśnie tą miniaturkę. Z kolei jeszcze jedna rzecz, oczywiście to, że się spóźniłam i że miałam być gotowa na godzinę ósmą trzydzieści, a byłam gotowa na dziewiątą, to już chyba nikogo nie dziwi, więc tego nawet nie muszę mówić. Także już bez przedłużania, bez pier. <clears throat> Jedziemy z tym koksem. I tak, kochani, mamy dziesiątą czterdzieści siedem.
Czekam tutaj godzinę. No i chuj, no, <clears throat> no Jezu, przepraszam. Zdarza się, tak? W każdym razie, no. Oni mają teraz czas, oni sobie na przykład teraz myją tego wana, nie? Bo ktoś się spóźnił z zadaniem, a to są Angole, no to spoko, oni to rozumieją. Boże, wiecie co? Nie mówię tego Zosia, ale ja im naprawdę mega zazdroszczę tego ich spokoju wewnętrznego, tego, jak oni mają jebane na wszystko. Ja bym tak mega chciała chociaż jedną setną mieć tego. Naprawdę, bo ja, e, typowa Polka, wiecie, świeczki mi nawet już nie pomagają, ale siedzę i czekam i ha, fajnie by było już jechać, bo wiecie, musimy teraz zapakować tego wana cztery godziny co najmniej w jedną stronę, cztery godziny w drugą, rozpakować wana. Wiem, że będzie późno. To nie, że jest sobota i coś tam, ale no pomijając ten szczegół, wiedziałem, na co się pisze, tylko chodzi mi o ten fakt, jak oni mogą mieć tak wyrąbane, tak wiecie, na spokojnie, na luzie, pan się nie pytał, czy chce herbatkę, my nie, poczekam sobie w aucie. Może kawę się pani napije? Nie, poczekam sobie w aucie. Dlaczego? Bo to się mogę odstresować, nie będę przy nim, wiecie, co robić. Więc mm, fajnie, fajnie, fajnie. Czekamy dalej. Ech, ale ten ktoś właśnie dopiero niedawno przyjechał, oni teraz muszą go sprawdzić. Pan mi to wszystko wytłumaczył, jak dziecku trzyletniemu, bo widział, że stan mojej irytacji rośnie z każdą sekundą, jak tam z nim siedziałam. No i pan mi powiedział, nie, niech się pani nie przejmuje, to już nie będzie trwać długo. No i chłop, no jak to właśnie ten naród, na spokojnie. I się pytałam, czemu się stresujesz? Nie, no nie stresuję się absolutnie, bo wiecie, fajnie by było wrócić do domu w miarę przyzwoitej porze. Świeczki na mnie czekają. No ale cóż, poczekają do jutra, nic im nie będzie. Także nie narzekamy, nastrajamy się optymistycznie właśnie jak oni. Czyli ludzie, którym naprawdę mega zazdroszczę. Jeśli ktoś wie, jak zdobyć sobie ten w sobie i wydobyć w sobie ten angielski właśnie taki typowy spokój, to dajcie znać. Bo moja mama twierdzi, że ja już jestem tak spokojna, ale uwierzcie mi, do nich to jeszcze uuu, daleka droga przede mną. Także jak wiecie, jakby się wyluzować, wy tak nie denerwować się, że się spóźnionym i w ogóle, to koniecznie dajcie znać, bo ja, ja tego jeszcze nie ogarnęłam, nie potrafię po sześciu latach, także tutaj, bo podobno tutaj jest to łatwiej ogarnąć, <laughs> żyję tutaj sześć lat, nie jestem w stanie. Ja tak czy to w pracy, czy gdziekolwiek, jak coś mam zrobione, to już nara, kończę i wtedy mogę się zrelaksować. Jak tego nie ma, no to nie potrafię. Hello! Chciałam za dnia pięknie ocean zobaczyć i w ogóle, i, i żeby było fajnie. A ja będę widzieć wszystko po ciemku i to jest chyba najgorsze. No ale cóż, życie. Lecimy. To znaczy czekamy dalej.
Mało tego. Siedzę sobie dalej w aucie. Wcale nie minęło pół godziny. <laughs> Ale siedzę sobie dalej w aucie, przed jakiś pan zrobił tej aferę. Zaczął się z jednym z pracowników tej szarpać. What the fuck? Siedząc w tym aucie naprawdę dziwnie się czułam i bałam się, że stracę życie, bądź też ten, więc jednak napiję się tej kawy, ale myślę, what the fuck. Tak, y, Anglicy bywają, bo oni są ogólnie bardzo spokojnym narodem, takim wiecie, wyciszonym i tak dalej. Nie śpieszą się, żyją tak okej, na luzie. Natomiast jak się zdenerwują, to są strasznie agresywni i w ogóle, więc what the hell? Help me! Tak, zawsze chciałam mieć duże i szybkie auto. Na razie mam tylko duże. <laughs> Ja, is too big for me. I that mean at the moment. Także zobaczymy, co to będzie. Uff. A tak wygląda autko, zaraz wam pokażę. Tym się będę teraz wozić. Co? Nie. I'm lost. I that mean I'm fucking lost. Thanks for help, really.